Wieś kwiatów wydawała się spokojna, dopóki Jan nie zauważył, że coś jest nie tak. Rolnicy byli pod presją, biznesy sabotowane, a jego rodzina w centrum tajemnicy. Ale jego wnuczka Anna nie cofa się przed niebezpieczeństwem. Kiedy prawda wychodzi na jaw, miasto nigdy już nie będzie takie samo. Aromat świeżo parzonej kawy wypełniał wnętrze kawiarni Aromat i Smak, tradycyjnego lokalu położonego w centrum wsi Kwiatów, małego miasteczka znanego z rozległych upraw i spokojnego trybu życia. Jan Kowalski, sześćdziesięcioośmioletni mężczyzna, pchnął szklane drzwi swoimi dłońmi zgrubiałymi od ciężkiej pracy na roli. Jego słomkowy kapelusz, nieodłączny towarzysz wielu żniw, został delikatnie położony na ladzie, gdy usiadł na wysokim stołku. Maria, właścicielka lokalu od ponad dwóch dekad, natychmiast rozpoznała stałego klienta. Bez potrzeby składania zamówienia zaczęła przygotowywać mocną kawę, którą Jan zawsze pił po wyczerpującym dniu na farmie. Dzwonek przy drzwiach zadzwonił ponownie i do lokalu weszły dwie postacie ubrane w codzienne stroje, które kontrastowały z ich sztywną postawą i zastraszającymi spojrzeniami. Mężczyźni usiedli kilka krzeseł dalej od Jana, zamawiając kawę z arogancją, która sprawiła, że Maria zmarszczyła brwi. Podczas oczekiwania zaczęli obserwować rolnika z niezwykłym zainteresowaniem, wymieniając spojrzenia i szepty między sobą. Wyższy z nich, który później przedstawił się jako Rafał, pochylił się w kierunku Jana z kpiącym uśmiechem. Hej, staruszku, ten zapach obornika pochodzi od ciebie? Myślałem, że takie miejsca mają minimalny dress code, zaczepił. Głośno, by inni klienci mogli usłyszeć. Jego partner Marek zaśmiał się dyskretnie, poprawiając marynarkę, która ledwo maskowała wybrzuszenie pod lewym ramieniem. Jan trzymał wzrok utkwiony w filiżance. Jego pomarszczone palce lekko ściskały porcelanę. Lata pracy pod słońcem nauczyły go, że niektóre burze najlepiej przetrwać w milczeniu. Maria, zauważając zakłopotanie, próbowała interweniować, ale została przerwana przez Marka. Wie pan, panie Janie, prawda? Otrzymaliśmy kilka interesujących doniesień o gospodarstwach w okolicy. Nie miałby pan nam czegoś do powiedzenia? Ukryta groźba w jego słowach sprawiła, że atmosfera w kawiarni stała się jeszcze bardziej napięta. Inni klienci zaczęli się niespokojnie wiercić na krzesłach. Nie wiem, o czym panowie mówią, odpowiedział Jan spokojnym głosem, którego używał do uspokajania przestraszonych koni podczas burzy. Jestem tylko rolnikiem, pracuję na tej samej ziemi od pięćdziesięciu lat. Rafał zbliżył się jeszcze bardziej, jego oddech pachnący kawą i miętą wdzierał się w osobistą przestrzeń rolnika.
Wszyscy mówią to samo, prawda, Marek? Ale wiemy, że wielu rolników potrzebuje dodatkowej ochrony. Czasy są trudne, nieprawdaż? Dzwonek przy drzwiach zadzwonił po raz kolejny, ale tym razem dźwiękowi towarzyszyło zdecydowane stukanie obcasów o drewnianą podłogę. Powietrze w kawiarni zdawało się natychmiast zmienić, jakby przeszedł przez nią prąd elektryczny. Anna Kowalska, trzydziestopięcioletnia kobieta o czarnych włosach idealnie spiętych w kok i w dobrze skrojonym garniturze, weszła do lokalu jak powiew wiatru w duszny dzień. Jej brązowe oczy, ostre jak u orła, przeskanowały miejsce, aż znalazły jej dziadka. W ciągu kilku sekund oceniła sytuację, zastraszającą postawę dwóch mężczyzn, widoczny dyskomfort innych klientów, zaniepokojony wyraz twarzy Marii za ladą. „Dziadku Janie”, zawołała. Jej czysty i stanowczy głos przeciął napięte milczenie, które zapanowało. „Przepraszam za spóźnienie. Kończyłam spotkanie z ludźmi z Biura Kontroli Wewnętrznej w sprawie tego przypadku nadużycia władzy, który badamy. Dwaj mężczyźni spojrzeli na siebie i po raz pierwszy ich aroganckie uśmiechy zachwiały się. Marek pierwszy ją rozpoznał, jego twarz wyraźnie pobladła. Anna Kowalska była nazwiskiem, które często krążyło po korytarzach policji, zwykle towarzyszyły mu wyrazy szacunku i strachu. Panowie, Anna zwróciła się do nich, kładąc swoją teczkę na ladzie. Nie wiedziałam, że mamy policjantów po cywilnemu patrolujących kawiarnię. To wydaje się dość osobliwe wykorzystanie środków publicznych, nie sądzicie? Rafał próbował zachować spokój, prostując się na krześle. Nie wiem, o czym pani mówi. Jesteśmy tylko obywatelami pijącymi kawę. Naprawdę? Anna uniosła brew. Jej oczy skupiły się na słabo zamaskowanym wybrzuszeniu pod marynarką Marka. Ciekawe, bo mam tutaj, poklepała swoją teczkę, bardzo szczegółowe dossier o podejrzanych działaniach z udziałem policjantów po cywilnemu w okolicy. Co ciekawe, opisy idealnie pasują do was dwóch. Atmosfera w kawiarni, która kilka minut wcześniej była pogrążona w napięciu, teraz zdawała się wibrować inną energią. Inni klienci, którzy wcześniej unikali bezpośredniego patrzenia na scenę, teraz uważnie obserwowali każdy ruch, każde wymienione słowo. Jan obserwował swoją wnuczkę z mieszaniną dumy i troski. Anna zawsze była taka od małego, nieustraszony, sprawiedliwa, niezdolna do milczenia w obliczu niesprawiedliwości. Ale wiedział też, że stawienie czoła pewnym ustalonym władzom może być niebezpieczne, zwłaszcza w małym mieście jak Wieś Kwiatów. Anno, córko, zaczął, jego głos zdradzał troskę wykraczającą poza obecną chwilę. Nie musisz... Muszę, dziadku, przerwała mu delikatnie, nie odrywając oczu od dwóch mężczyzn. Od dawna badam pewne nieprawidłowości w okolicy.
Myślę, że w końcu znalazłam brakujące elementy, aby rozwiązać tę układankę. Marek i Rafał gwałtownie wstali, rzucając kilka banknotów na ladę. Chodźmy, mruknął Marek, ciągnąc towarzysza za ramię. To się jeszcze nie skończyło, dodał cicho, bardziej do siebie niż do innych. Gdy dwaj mężczyźni pośpiesznie opuszczali kawiarnię, Anna usiadła obok dziadka, pozwalając wreszcie, by jej surowy wyraz twarzy nieco złagodniał. Maria podeszła, przynosząc filiżankę rumianku, o którą Anna nie musiała prosić. To było jej zwyczajowe zamówienie od czasów studiów. Dziadku, Anna zaczęła, jej głos teraz pełen troski. Dlaczego nie powiedziałeś mi, że cię niepokoili? Ile razy to się już zdarzyło? Jan westchnął głęboko, jego zmęczone oczy przebiegły po teraz spokojniejszym wnętrzu kawiarni. Słowa, które trzymał w sobie od tygodni, zaczęły powoli wypływać, jak woda z pękającej tamy. Jeśli ta historia cię zainteresowała, nie zapomnij subskrybować naszego kanału i dać like. Powiedz nam, z jakiego miasta nas oglądasz. Kontynuujemy. Słońce zaczynało zachodzić nad wsią kwiatów, malując niebo pomarańczowymi odcieniami, które odbijały się w oknach kawiarni Aromat i Smak. Anna słuchała uważnie, gdy Jan cichym i wahającym się głosem ujawniał historię, którą od tygodni nosił w sercu. Zaczęło się około dwóch miesięcy temu, wyjaśnił, obracając pustą filiżankę między palcami. Najpierw były to przypadkowe wizyty w gospodarstwach w okolicy. Pojawiali się z przyjaznymi uśmiechami, mówiąc, że prowadzą prewencyjne działania bezpieczeństwa. Na początku wydawali się po prostu oddanymi policjantami. Anna robiła szybkie notatki na swoim tablecie. Jej oczy od czasu do czasu kierowały się w stronę drzwi kawiarni, jakby spodziewała się, że dwaj mężczyźni mogą w każdej chwili wrócić. Maria, właścicielka, stała blisko, regularnie. Dolewając kawy, jej twarz zdradzała, że ma coś do dodania do tej historii. Potem, kontynuował Jan, wizyty stały się częstsze. Zaczęli mówić o tym, jak okolica staje się niebezpieczna, jak mali właściciele potrzebują specjalnej ochrony. Zasugerowali nieformalną umowę, miesięczne opłaty w zamian za dodatkowe patrole i priorytet w interwencjach. A kto nie zgodził się na umowę? Zapytała Anna, choć już podejrzewała odpowiedź. Sebastian z gospodarstwa Wiosna był pierwszym, który odmówił, odpowiedział Jan, jego głos lekko drżał. W następnym tygodniu jego uprawy zostały zniszczone. Sprzęt zniknął w tajemniczy sposób. Kiedy próbował zgłosić incydent, powiedziano mu, że nie ma wystarczającej liczby policjantów do badania drobnych spraw. Maria podeszła bliżej, nie mogąc już powstrzymać swojego świadectwa. To nie tylko w gospodarstwach, Anno. Tutaj w mieście też się zaczęło. Najpierw były to większe restauracje, potem dotarli do mniejszych lokali, takich jak mój. Zawsze ci sami dwaj, zawsze z tym samym dyskursem o ochronie.
Anna poczuła, jak jej żołądek się przewraca. Schemat był większy niż przypuszczała, a nazwiska Marka i Rafała były tylko wierzchołkiem góry lodowej. Jej tablet pokazywał teraz serię wiadomości otrzymanych od jej kontaktów w Biurze Kontroli Wewnętrznej. Informacje o zarchiwizowanych śledztwach, skargach, które tajemniczo znikały, wzorcach zachowań, które powtarzały się w innych miastach regionu. Dlaczego nie powiedziałeś mi wcześniej, dziadku? Zapytała Anna. Jej głos łagodniał, gdy zdała sobie sprawę z ciężaru, jaki nosił jej dziadek. Masz już tyle zmartwień, moja droga. A poza tym, zawahał się, rozglądając się dookoła, zanim kontynuował jeszcze ciszej, wspomnieli twoje imię kilka razy. Powiedzieli, że wiedzą o twojej pracy, że byłoby szkoda, gdyby coś się stało wnuczce starego Jana. Prawniczka poczuła, jak krew się w niej gotuje, ale zachowała profesjonalną postawę, której nauczyły ją lata doświadczenia. Jej praca w dziedzinie praw człowieka już wcześniej stawiała ją w podobnych sytuacjach, ale widok własnego dziadka zaangażowanego w to wszystko sprawiał, że sprawa stawała się znacznie bardziej osobista. Jest coś jeszcze, wtrąciła Maria, pochylając się nad ladą. W zeszłym tygodniu widziałam coś dziwnego. Spotkali się z innymi mężczyznami w kawiarni na rogu, wymieniając dokumenty. Jeden z nich nosił złotą broszę na klapie, podobną do tych, których używają członkowie Rady Miejskiej. Anna podniosła wzrok z nad notatek, kawałek układanki wskoczył na swoje miejsce w jej umyśle. Rada Miejska niedawno zatwierdziła serię kontrowersyjnych środków dotyczących bezpieczeństwa publicznego i użytkowania gruntów w regionie. W tamtym czasie kwestionowała szybkość, z jaką zatwierdzenia zostały przeprowadzone. Mario, zapytała Anna, czy byłabyś w stanie rozpoznać tego mężczyznę z broszą? Właścicielka kawiarni powoli skinęła głową. To był Gabriel Górski, jestem pewna. Przychodzi tu czasami, zawsze bardzo arogancki. Lubi pokazywać, że jest ważny, że ma koneksję. To nazwisko sprawiło, że Anna na chwilę zamarła. Gabriel Górski był kimś więcej niż zwykłym radnym. Był przewodniczącym Komisji Bezpieczeństwa Publicznego i miał silne powiązania z przedsiębiorcami zainteresowanymi rozszerzeniem swojej działalności w regionie. Prawniczka już wcześniej spotykała go na kilku przesłuchaniach publicznych, zawsze zauważając, jak wydawał się nieswój w jej obecności. Jan obserwował swoją wnuczkę z niepokojem. Znał to zdeterminowane spojrzenie, to samo, które miała jako dziecko, kiedy decydowała się stawić czoła szkolnym łobuzom, którzy dokuczali jej kolegom.
Anno, proszę, bądź ostrożna. Ci ludzie mają wpływy. Właśnie dlatego musimy działać, dziadku, odpowiedziała, chowając swój tablet. To już nie chodzi tylko o wymuszenia. Dzieje się tu coś większego, coś, co angażuje wpływowe osoby i wiele niejasnych interesów. W tym momencie telefon Anny zawibrował z wiadomością od jej źródła w biurze kontroli wewnętrznej. Jej brwi uniosły się, gdy przeczytała treść. Znaleziono dokumenty. Górski zamieszany w tajne postępowanie. Musimy porozmawiać osobiście. Mario, zawołała Anna, wstając, będę potrzebowała kopii nagrań z kamer bezpieczeństwa z ostatnich dwóch miesięcy. Wiem, że zawsze przechowujesz nagrania. Właścicielka skinęła głową, rozumiejąc wagę prośby. Przyjdź jutro rano, przed ruchem. Mam wszystko schowane w biurze. Jan chwycił rękę wnuczki. Jego zmęczone oczy ujawniały dekady mądrości. Pamiętaj, co zawsze mówiła twoja babcia. Niektóre drzewa wydają się silne z zewnątrz, ale w środku są puste. To tylko kwestia znalezienia pęknięć. Anna uśmiechnęła się, ściskając dłoń dziadka. Metafora była trafna. Jej babcia była mądrą kobietą, która nauczyła zarówno ją, jak i Jana, jak ważne jest walczenie o to, co słuszne, nawet gdy droga wydaje się przerażająca. Gdy przygotowywała się do wyjścia, Anna zauważyła podejrzany ruch przez witrynę kawiarni. Ciemny samochód był zaparkowany po drugiej stronie ulicy. Jego przyciemniane szyby uniemożliwiały identyfikację pasażerów. Dyskretnie zapamiętała tablicę rejestracyjną, robiąc mentalną notatkę, aby sprawdzić ją później. Dziadku, dziś będziesz spał u mnie, oświadczyła tonem nieznoszącym sprzeciwu. Muszę wykonać kilka telefonów, a jutro rano mamy dużo pracy przed sobą. Pomagając Janowi wstać, Anna zdała sobie sprawę, że wkracza na niebezpieczny teren. Ale jak mawiała jej babcia, czasami trzeba stawić czoła burzy, aby oczyścić powietrze. A burza z pewnością zbierała się nad wsią kwiatów. Poranek nadszedł z gęstą mgłą pokrywającą wieś kwiatów. Anna była już w swoim biurze od wczesnych godzin, analizując nagrania dostarczone przez Marię. Obrazy, choć ziarniste, wyraźnie pokazywały schemat wizyt Marka i Rafała w kawiarni. Zawsze o tych samych porach, zawsze z tymi samymi zastraszającymi postawami. Jej biurko było pokryte dokumentami, a laptop wyświetlał dziesiątki otwartych kart z aktami i oficjalnymi rejestrami. Wiadomość, którą otrzymała od swojego kontaktu w biurze kontroli wewnętrznej, była tylko początkiem. Teraz, gdy dowody się gromadziły, zaczynał się kształtować większy obraz. Pani mecenas, jej asystentka Paulina, uchyliła drzwi biura. Pan Górski jest tutaj, mówi, że to pilne. Anna wyprostowała się na krześle, zaskoczona niespodziewaną wizytą. Może pan wejść, odpowiedziała szybko, minimalizując okna na swoim laptopie.
Gabriel Górski wszedł do pokoju z charakterystyczną wyniosłością ludzi przyzwyczajonych do władzy. Jego nieskazitelny włoski garnitur i słynna złota brosza na klapie kontrastowały z prostotą biura. Pani Kowalska, zaczął, nie czekając na zaproszenie do zajęcia miejsca. Przyszedłem osobiście, ponieważ uważam, że mamy nieporozumienie do wyjaśnienia. Ciekawe, odpowiedziała Anna, zachowując neutralny ton. Nie przypominam sobie, żebyśmy mieli jakieś niezałatwione sprawy, panie radny. Górski poprawił węzeł krawata, nerwowy nawyk, który nie pasował do jego pozornie pewnej postawy. Słyszałem, że zadaje pani pytania o mnie, o pewne spotkania, o decyzję rady. Po prostu wypełniam swoje obowiązki jako prawnik, odpowiedziała, patrząc mu prosto w oczy. Zwłaszcza gdy te decyzje bezpośrednio wpływają na małych właścicieli, takich jak mój dziadek. Pani dziadek, Górski uśmiechnął się, ale uśmiech nie dotarł do jego oczu. Jan Kowalski to szanowany człowiek w społeczności. Byłoby szkoda, gdyby napotkał się trudności w swoim gospodarstwie. Anna poczuła, jak jej ciało się napina, ale zachowała spokój. Czy pan mi grozi, panie radny? Wręcz przeciwnie, droga pani. Oferuję możliwość. Wieś Kwiatów stoi przed wielkimi zmianami. Postęp, rozwój, rozumie pani, byłoby o wiele produktywniej, gdybyśmy współpracowali. W tym momencie telefon Anny zawibrował z wiadomością. Zignorowała to, ale Górski zauważył nazwę, która pojawiła się na ekranie. Ach, widzę, że utrzymuje pani kontakt z biurem kontroli wewnętrznej, skomentował jego pozornie swobodny ton, ledwo maskował napięcie. Wie pani, czasami nadmierna ciekawość może być szkodliwa dla zdrowia, zawodowego i osobistego. Jak ciekawość, która doprowadziła do odkrycia nielegalnych licencji na nowy kompleks biznesowy? Zapytała Anna, uważnie obserwując jego reakcję. Albo może o sfałszowanych raportach oceny środowiskowej. Twarz Górskiego lekko zbladła. Nie wiem, o czym pani mówi. Dokumenty, które pana przyjaciele Marek i Rafał wymieniali w kawiarni na rogu, opowiadają inną historię, kontynuowała. Podobnie jak rejestry przelewów bankowych na konta offshore. Górski gwałtownie wstał, jego krzesło zaszurało po podłodze. Nie masz pojęcia, w jaką grę grasz, dziewczyno. Niektórych drzwi, gdy się raz otworzy, nie da się zamknąć. Właśnie dlatego muszą zostać otwarte, panie radny, odpowiedziała Anna, również wstając. I już zostały. Kopie dokumentów są w bezpiecznych miejscach, u ludzi, którzy dokładnie wiedzą, co z nimi zrobić, gdyby coś się stało mnie lub mojemu dziadkowi. Mężczyzna poprawił marynarkę, próbując odzyskać opanowanie. Zastanów się dobrze nad tym, co robisz. Jeszcze jest czas, żeby podjąć właściwą decyzję.
Już dawno podjęłam swoją decyzję, oświadczyła Anna, kiedy postanowiłam, że nie będę milczeć w obliczu niesprawiedliwości. Po wyjściu Górskiego Anna wreszcie sprawdziła wiadomość na swoim telefonie. Było to zdjęcie przesłane przez jej źródło w biurze kontroli wewnętrznej, pokazujące tajne spotkanie między radnym a kilkoma biznesmenami, w tym kilkoma znanymi twarzami ze sceny politycznej województwa. Wzięła telefon i wybrała znajomy numer. Paulina, proszę przełożyć wszystkie dzisiejsze spotkania i zadzwoń do Karola z Gazety Ludowej. Myślę, że zainteresuje go historia o rozwoju miejskim i korupcji we wsi Kwiatów. Czekając na połączenie, Anna spojrzała przez okno swojego biura. Na zewnątrz mgła zaczynała się rozpraszać, powoli odsłaniając horyzont miasta. W to w jakiś sposób wydawało się to odpowiednim zwiastunem tego, co miało nadejść. Jej telefon znowu zawibrował, tym razem z wiadomością od Jana. Córko, ci mężczyźni znowu są tu w gospodarstwie. Przynieśli papiery do podpisania. Mówią, że to ostatnia szansa. Anna poczuła, jak jej serce przyspiesza. Gra stawała się coraz bardziej niebezpieczna, ale wiedziała, że nie może się teraz wycofać. Nie, gdy była tak blisko ujawnienia całej prawdy. Trzymaj się, dziadku, szybko napisała. Jestem w drodze i nie jestem sama. Rzeczywiście, nie była. W ciągu ostatnich dni inni rolnicy, przedsiębiorcy, a nawet kilku uczciwych policjantów zwróciło się do jej biura, przynosząc własne historie i dowody. Sieć korupcji, którą utkał Górski, zaczynała się rozpadać nić po nici. Czego radny i jego współpracownicy nie rozumieli, to to, że niektóre walki są większe niż strach i że czasami wszystko, czego społeczność potrzebuje, to ktoś wystarczająco odważny, by zrobić pierwszy krok. Popołudniowe słońce zalewało gospodarstwo Kowalskich, gdy Anna przybyła w towarzystwie dwóch agentów z biura kontroli wewnętrznej i prokuratora. Oficjalny samochód zaparkował w pobliżu głównego budynku, gdzie Jan czekał na werandzie, a Marek i Rafał wciąż nalegali, by podpisał dokumenty. Widząc nadjeżdżającą grupę, dwaj skorumpowani policjanci próbowali udawać, pośpiesznie chowając papiery, ale było już za późno. Anna zdążyła sfotografować całą scenę swoim telefonem, gdy tylko przyjechała. Panowie, prokurator doktor Ryszard Nowak wystąpił do przodu, jego głęboki głos odbijał się echem w otoczeniu. Sugeruję, żebyście pozostali dokładnie tam, gdzie jesteście. Mamy wiele do omówienia. Agenci z Biura Kontroli Wewnętrznej ustawili się strategicznie, blokując możliwe drogi ucieczki. Anna podeszła do dziadka, stając ochronnie u jego boku. To nieporozumienie, próbował argumentować Marek, jego twarz pozbawiona teraz zwykłej arogancji. Po prostu wykonujemy naszą rutynową pracę.
Rutynową? Zapytała Anna, podnosząc jeden z papierów, które upadły na ziemię. Od kiedy rutynową pracą policji jest naciskanie na właścicieli ziemskich, by sprzedawali swoje ziemie za śmieszne ceny? Rafał zrobił krok do przodu, ale został natychmiast powstrzymany surowym spojrzeniem agentów z Biura Kontroli Wewnętrznej. Nie masz żadnych dowodów, rzucił wyzywająco, ale jego głos drżał. Wręcz przeciwnie, wtrącił się prokurator, otwierając swoją teczkę. Mamy zeznania dziesiątek właścicieli z regionu. Mamy nagrania, rejestry bankowe, sfałszowane oficjalne dokumenty. A teraz, wskazał na papiery w rękach Anny, mamy was na gorącym uczynku. Jan obserwował scenę z mieszaniną ulgi i niepokoju. Przez lata był milczącym świadkiem cierpienia swoich sąsiadów i przyjaciół, wszystkich ofiar tego samego schematu zastraszania i wymuszeń. Teraz wreszcie prawda wychodziła na jaw. Ale najciekawsze, kontynuowała Anna, jej profesjonalny ton maskujący wewnętrzną satysfakcję, jest to, jak wszystko to łączy się z projektem nowego kompleksu biznesowego, tego samego, którego pan radny Górski tak gorąco bronił na ostatnich posiedzeniach Rady Miejskiej. Jakby przywołany jej słowami, nowy samochód pojawił się na piaszczystej drodze prowadzącej do gospodarstwa. Gabriel Górski wysiadał teraz z pojazdu, jego zwykle opanowana twarz wykrzywiona w wyrazie wściekłości na widok rozgrywającej się sceny. Co to ma znaczyć? Zażądał, maszerując w kierunku grupy. To jest prywatna posesja. Dokładnie. Panie radny, odpowiedział prokurator z lekkim uśmiechem na ustach. I właśnie o to chodzi. O to, jak pan i pana współpracownicy planowali nielegalnie przejąć te prywatne posesje. Anna wzięła swój tablet, wyświetlając szereg dokumentów. Mam tu rejestry wszystkich tajnych spotkań, panie radny, przelewy bankowe, sfałszowane raporty środowiskowe, nawet to interesujące spotkanie z zagranicznymi inwestorami w zeszłym tygodniu. Twarz Górskiego straciła cały kolor. Jego oczy biegały od Anny do prokuratora, potem do jego teraz skutych kajdankami wspólników, desperacko szukając wyjścia. Wy nie rozumiecie, próbował argumentować. To jest postęp. Rozwój. Te ziemie są warte o wiele więcej w odpowiednich rękach. W odpowiednich rękach. Jan w końcu się odezwał, jego spokojny głos niosący ciężar mądrości. Te ziemie już są w odpowiednich rękach, panie radny, w rękach rodzin, które od pokoleń uprawiają nie tylko rośliny, ale także wartości, godność i szacunek. Agenci z Biura Kontroli Wewnętrznej zbliżyli się do Górskiego, który teraz wydawał się zestarzeć o dziesięć lat w ciągu kilku minut.
Jego złota brosza, symbol władzy i wpływów, ironicznie lśniła w popołudniowym słońcu. Gabriel Górski, prokurator ogłosił formalnie, jest pan aresztowany za utworzenie organizacji przestępczej, korupcję czynną, wymuszenia i fałszerstwo dokumentów. Podczas gdy agenci prowadzili trzech mężczyzn do oficjalnych samochodów, inne pojazdy zaczęły przyjeżdżać do gospodarstwa. To byli sąsiedzi Jana, inni rolnicy i przedsiębiorcy z okolicy. Wszyscy, którzy potajemnie współpracowali przy dochodzeniu w ostatnich tygodniach. Maria z kawiarni Aromat i Smak była wśród nich. Jej twarz lśniła od łez wzruszenia, gdy widziała, jak sprawiedliwość wreszcie zostaje wymierzona. Wiesz, dziadku, powiedziała łagodnie Anna, obejmując Jana, babcia zawsze mówiła, że zło prosperuje, gdy dobrzy ludzie milczą. Twoja babcia była mądrą kobietą, odpowiedział Jan, patrząc z dumą na wnuczkę. A ty jesteś dokładnie taka jak ona, silna jak dąb, ale z korzeniami głęboko osadzonymi w sprawiedliwości. Słońce zaczynało zachodzić nad wsią, kwiatów malując niebo odcieniami nadziei. Miasto mogło wreszcie odetchnąć z ulgą, wolne od jarzma tych, którzy mylili władzę z prawem. Anna wiedziała, że jest jeszcze wiele pracy do zrobienia. Inni górscy pojawią się z różnymi imionami i twarzami, ale z tą samą chciwością. Jednak teraz społeczność nauczyła się cennej lekcji. Milczenie można przerwać, a gdy głosy jednoczą się w imię sprawiedliwości, żadna skorumpowana władza nie jest wystarczająco silna, by się oprzeć. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Jana i Anny poruszyła wasze serca i pokazała moc odwagi i sprawiedliwości. Aby kontynuować tę podróż inspirujących opowieści, przygotowaliśmy specjalną playlistę z równie fascynującymi narracjami. Znajdziecie ją tutaj, klikając po lewej stronie. Jeśli ta historia was poruszyła, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i dać lajka filmowi. Codziennie przynosimy unikalne historie, które badają złożoność życia i triumf dobra nad złem. Nie przegapcie naszych kolejnych treści. Czekamy na wasze komentarze, w których opowiecie, która część historii podobała wam się najbardziej.